Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Wróciło 72 z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W tej to chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo opowiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w tej pięknej, radosnej wiadomości, w tej Ewangelii jest dużo radości. 72 wraca z misyjnej wyprawy, cieszą się, chwalą się doświadczeniem ewangelizacji, że w imię Jezusa Chrystusa nawet złe duchy były poddane, czyli były posłuszne. I Pan Jezus nawet to potwierdził, że widział szatana spadającego jak błyskawica, czyli głoszenie Słowa Bożego, ogłaszanie imienia Jezusa Chrystusa daje moc panowania nad wszelkim złem, nad tą potęgą zła, tych skorpionów, wężów, które nic złego nie mogą uczynić posłanym przez Jezusa Chrystusa. Ale nie z tego mają się cieszyć. Pan Jezus też się rozradował. Ale rozradował się dlaczego? Dlatego, że Bóg Ojciec właśnie takich prostych, zwykłych ludzi wyposażył w taką wielką moc, władzę i objawił im swojego Syna. To z objawienia, z widzenia Jezusa Chrystusa powinniśmy się najbardziej cieszyć. Z tego, że nasze imiona są zapisane w niebie. Co to znaczy, że imię jest zapisane w niebie? To znaczy, że jest to gwarant oglądania Boga twarzą w twarz w niebie.
Mówi się o tak zwanym visio beatifica, czyli widzeniu uszczęśliwiającym. To widzenie mają święci. Czasem święci to widzenie mają też na ziemi. I taka prosta dziewczyna, która ukończyła 3 klasy szkoły podstawowej, stała się sekretarką Pana Jezusa, siostra Faustyna Kowalska, ona miała już tu na ziemi widzenie Jezusa. Jezus jej się objawiał. Prostej dziewczynie. I ona to spisywała, co widziała. Widziała też niebo. Kiedy wróciła na ziemię, powiedziała, że tam naprawdę żyła, a tu jest ciągłe umieranie. I dzisiaj dziękujemy Panu Bogu, że przekazał przez właśnie siostrę Faustynę Kowalską tę piękną wiadomość o Bożym miłosierdziu, o tym zwycięstwie nad szatanem, o tym doświadczeniu radości z tego, że są odpuszczane nam grzechy. I tak naprawdę nie powinniśmy się cieszyć z tego, że nam są poddane złe duchy, tylko że my sami przez akt pokuty, nawrócenia poddajemy się Bogu. Im bardziej się poddajemy Bogu, Jego działaniu w naszym życiu, tym bardziej Bóg może nas rozradować. Pan Jezus jest Bogiem, ale też jest i człowiekiem i pokazuje nam, z czego powinniśmy się tak naprawdę radować. Pan Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Kiedy można rozradować się w Duchu Świętym? Wtedy, kiedy pełnimy wolę Boga Ojca, który jest w niebie. Takim znakiem, że pełnimy wolę Ojca, jest rozradowanie się w Duchu Świętym. To doświadczenie wypełnienia się Bożego planu, sensu Bożego. To jest taki wewnętrzny spokój i jednocześnie szczęście, radość. I tej radości bardzo potrzebuje ten świat. Świat ma dużo wesołości, dużo kabaretu, wyśmiewania się, są różne formy rozrywki, ale tej prawdziwej radości nie doświadcza. Uczniowie Jezusa Chrystusa mają tę radość nieść. Nawet ta radość jest pomimo różnych trudności i przeciwności. Święty Franciszek nazywał to radością doskonałą. Kiedy nie ma żadnego powodu do radości, kiedy spotkała nas niesprawiedliwość, kiedy powinniśmy się złościć i narzekać i być pełni smutku i jakiegoś zdenerwowania, wtedy przychodzi Boże pocieszenie. Możemy się cieszyć, że możemy cierpieć dla imienia Jezus. To jest rzeczywiście radość doskonała, której nam nikt nie może zabrać. Żadna przeciwność losu, żadna przeciwność demonów. Możemy wtedy mówić, że to będzie największy egzorcyzm, deptanie po wszystkich tych skorpionach i wężach, różnych złości, zdenerwowania.
Ten pokój, który daje Chrystus, jest nie do zabrania. To jest pokój świętego Szczepana, który był kamienowany i modlił się za swoich oprawców i mówił: Panie Jezu, przyjmij moją duszę i poczytuj im tego grzechu. I sam Pan Jezus na krzyżu nas też tego uczy. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Moi drodzy, jesteśmy szczęśliwi. Możemy być na mszy świętej, możemy wpatrywać się w Pana Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. To jest wielka radość przychodzić. To nie jest jakiś obowiązek. To jest wielka godność. Jest to dopuszczenie nas do takich wielkich tajemnic. Z tego powinniśmy się cieszyć. Ale czy rzeczywiście, będąc na mszy świętej, z tego właśnie powodu się cieszymy? Może bardziej nas interesują jakieś znaki, cuda, jakieś nasze zrealizowane plany, ale czy potrafimy się cieszyć z tego, że wypełniliśmy Bożą wolę, z tego, że możemy być blisko Pana Jezusa, możemy Go widzieć, możemy z Nim być w jedności przez Komunię Świętą. Czy przyjmujemy takie właśnie Boże pocieszenia? Przyjmijmy to Boże błogosławieństwo. Bądźmy błogosławieni, czyli po grecku makarioi, błogosławieni znaczy też szczęśliwi. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.